Witam w następnym odcinku Star Wars Knight of the Old Republic. Ym, Dzisiaj ym, będziemy szli tam dalej. Pokażę wam następną mapę, gdzie będzie trzeba iść, by odnaleźć ten akcelerator, prototypny akcelerator dla Gadona y, z ukrytych beków. Jak na razie mamy walkę, rzucimy granata. Zawsze coś zrobiliśmy. Dobra. Walka nie jest zbyt trudna. Jak na ostatnie czasy to miałem trudniejsze. Dobra. Zbieramy szczątki. Oczywiście nasza postać znowu się nie może ruszyć. Cóż.
Yes? Ready.
Więc podchodzimy do tego Sitha. I jak już mówiłem, samo przebranie pomogłoby, by przejść przez te drzwi. A my przez nie musimy przejść, bo inaczej nie, nie przejdziemy tej gry oczywiście. I oczywiście z tym Gadonem z ukrytych beków dałem mu przebranie, a on mi dał papiery, dzięki którym będę mógł przejść przez te drzwi, ale nie potrzebuję przebrania.
Hold on there, civilian. Only those with official Sith business are allowed into the Undercity. Unless you've got the proper security papers, you better just turn around and go back the way you came.
Eee, Okej, okay, czyli mówimy, dajemy mu jedynkę, ym, wciskamy jedynkę, mówimy, że mam y, papiery, by przejść przez te drzwi, takie specjalne. Już nie chcę mi się dokładnie tłumaczyć tego. Um, oczywiście możemy też powiedzieć, że wcisnąć trójkę, że możemy go zabić czy coś. Ale oczywiście nie ma możliwości tutaj, bo on ma ten specjalny sprzęt, by nas rozwalić i inaczej się nie da przejść, bo i tak byśmy zginęli i tak, więc tylko papiery nas to nam pomagają tutaj, więc wciskamy jedynkę.
Let me see. Uh, yeah, these look to be in order. Okay, you can go down if you want.
Zastanawia się, czy to jest ok, czy nie są fałszywe, czy coś.
Can't say I envy you, though. The Undercity is crawling with mutants.
Oczywiście stwierdził, że nie są fałszywe i możemy normalnie przejść bez żadnego oporu.
Rakghouls, they call them. If you see anything moving down there, shoot first and ask questions later.
Otworzył nam drzwi.
Aha.
Bierzemy kartkę, bo znowu ten się nie może ruszyć. Idziemy.
I idziemy do Undercity, czyli jakby to powiedzieć, do dolnego, poza miasto, tak.
You there, Upworlder!
Tak, poza miasto.
Anyone using this elevator has to pay the toll.
Yeah, this is our elevator. If you use it, you gotta give us something.
I don't believe this planet. Even the beggars are trying to shake us down.
Five credits! That's what it costs to use our elevator.
Nie będę nic ci płacił, człowieku, bo se weszłem.
Five credits!
Po prostu mogę ich normalnie spławić, bez płacenia. Żeby, nie żeby było, że ten, że żałuję jakieś głupie pięć kredytów, ale są rabusie jacyś, no. Którzy są tylko mocniejsi na gadkę, więc... Więc powiem im, niech spadają stąd albo rozwalę im łby, po prostu rozstrzelam im łby, nie? Blaster po prostu piszę, nie? Dobra? Tak po mojemu, nie? Dobra, więc dajemy.
Run, my brother! Flee this one's wrath!
Go on, you two, get out of here! I'm sorry about that. Those two beggars give everyone in the village a bad name. We aren't all like that, you know.
Oczywiście sobie uciekli, wystraszyli się blastera.
Most of us are good people.
I'm sure you are, miss. It's just too bad your little welcoming committee is here to give people a bad first impression.
<laughs> Okej, to więc wciskamy jedynkę, nie mam innego pomysłu.
My name is Shalina. You're from the Upworld, aren't you? I've... I've never seen it. I was born here in the Undercity. Is it as nice as they say up there?
Dobra, nie chce mi się z nią gadać, bo i tak um, nie ma z tego jakiegoś specjalnego questa, więc nie mam czasu, muszę spadać po prostu.
Of course, I'm sorry. You're probably here for something important, right? You probably want to speak to Gendar.
Oczywiście.
He's the leader of our village. But if you... if you have time later, maybe you could come back and speak to me again. I don't get much chance to talk with people from the surface.
Hmm. Przykroza, ja nie mam czasu. Idziemy sobie. Dobra, mm, to więc e, zasejwujemy tę grę. Okej. Zapisaliśmy. U tej babki też można się leczyć, jak u tamtego gościa wcześniej.
Wait, Upworlder! You can't go through this gate. There is too much danger and suffering beyond. For your own sake, turn back.
Pierw muszę ją spytać, kim jest.
I am Isala, healer of this village. I use my knowledge and what little resources we have to care for the outcasts who are sick or injured. But despite my medical training, there is nothing I can do to help the poor souls locked on the other side of this gate.
Okej, potrzebuję leczenia.
Dobra, tutaj będzie teraz walka.
Please, help us. We're infected with the Rakghoul disease. At any moment we could...
Um, zamieniają się w chorobliwe Rakghoul jakieś, nie wiem, jakieś potwory.
No!
Z tego co wiem, to oni się zarazili od tych potworów. Tylko trzeba uważać, bo te potwory są dość ciężkie do zabicia. Więc się trzeba w garść. Na klucze nawet robią, to jest ciężkie do, do ogarnięcia. No ale cóż, są już rozwaleni. Trochę doświadczenia się dostało. Teraz dostać trochę Darkside'a punktów, to mogę ich też zabić.
Please, you have to help us. We beg you.
Wiesz, nie chce mi się pomagać, już mi nie błagaj.
Please help us. We can't end up like them. Go then, Upworlder. Leave us here to die. Abandoned by everyone.
Why have you come back, Upworlder? Do you come back to mock us in our suffering as the disease destroys us?
Dobrze, więc... Um, więc dwójka. Jak ktoś chce dostać punkty ciemnej strony, to dwójka. Nic nie mają, więc nic nie zbieramy. Oczywiście nie, po, nie opylam się ogólnie brać medpaka do leczenia.
Back again. Is there something else you need?
Więc weźmiemy sobie leczenie od y, jedynkę, potrzebuję leczenia. I mamy full życia. Oczywiście więc można tutaj kilka osób zagadać. Da się quest, otrzymać jakiegoś questa czy coś.
You, you come from the world above. Is this the time of destiny, then? Is this a portent of the salvation of my people? Or merely another false sign to mislead us from the path? Are you the herald of prophecy, the beacon to guide us through the darkness? Or are you merely another harbinger of shattered dreams and unfulfilled promises?
Dobra, człowieku.
Be careful. This might be crazy enough to be dangerous.
Myślę, że nie mam czasu na ciebie.
Speak to me, Upworlder. Tell me what fate you unleash upon us.
Ehm. Dobra, przyspieszę to.
Salvation.
Nie chce mi się z nim gadać. You're absolutely insane, old cook. <laughs> Dobra sobie. Dobra, bierzemy to.
Old, yes, but not insane. Oh, no, not insane at all. I am as rational as any man can be after a hundred years in the filth and darkness of the Undercity. Perhaps I can make things more clear. Some things, at least. My name is Rukil, the oldest outcast here in the village. Rukil Wrinkleskin, the children call me sometimes.
Once I was honored for my wisdom.
Dobra, ja to przyspieszę po prostu, jakby co chcecie sobie przeczytać, to sobie możecie zatrzymać.
Eventually there was only a single apprentice who Please, a moment, Upworlder. My apprentice is lost.
Dobra, znajdziemy, ale ja to przyspieszam.
Please, Upworlder, will you help?
Okej, jedynka.
Finding her may be. I wish you.
Otrzymaliśmy zadanie. Dobra, więc z tego odcinka to będzie na tyle. Kontynuacja będzie w następnym odcinku. Trzymajcie się. Do zobaczenia.